Witajcie, drodzy widzowie, i koniecznie obejrzyjcie to, co chcemy Wam pokazać. My, bo razem ze mną Olaf Winter, przedstawiciel, ekspert firmy Nova i uwaga, uwaga, autor tego wynalazku. On to wymyślił, a to jest ubijacz wielofunkcyjny. Dlaczego on jest niezwykły?
Hello, Agnieszka. Uh, who invented this whisk? That is about nearly hundred and fifteen years ago, but it was in two thousand eight, two thousand nine, when we have had an idea to create a new one in the similar way, and we have done it not in plastic, we have done it in stainless steel, because stainless steel is a quality that you can use for your lifetime.
Mhm. Mhm.
Absolutely simple to use.
Mhm. Mhm.
Push it down, it begins to spin, lift it again, and it spins up. And you see the double loops. These loops are important that we create air into the liquids, and you see how quick it is.
Czyli to jest ta tajemnica w tych takich spiralkach.
Put it in the water, and you see it now what happens when I push it down fast.
Mhm.
When you go slow down, then you have only that you steer something.
Aha.
When you go fast, then you create the air into the liquids.
Po prostu mieszamy. Zobaczcie, widać, jak te bąbelki. Can you do it again?
Yeah.
Czy możesz to zrobić jeszcze raz? Zobaczcie, widać, jak te bąbelki tutaj zaczynają w płynie, bo zazwyczaj wody nie mieszamy, tylko mieszamy albo sos, albo śmietanę, albo coś, co chcemy po prostu zmiksować dobrze. Jak one tam zaczynają działać, no, robi wrażenie. Na dodatek to, co jest chyba najważniejsze, nie potrzebujesz prądu, nie potrzebujesz baterii. Wszystko, czego potrzebujesz, to jest twoja ręka.
And I will show how it works. Only a bit milk, and I use low-fat milk.
Aha.
Put it on top.
Ale to się nie da zrobić. Z, z chudego mleka się nie robi.
Yes, absolutely possible. With the whipped cream, you need m-, a lot of more fat.
Nie, nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. No.
And you see it, after a few seconds, we have more than five times more for the volume. And that is an amazing milk foam for a cappuccino, for a latte macchiato.
Zero poro... Na dodatek dietetyczne.
And you see how stiff it is. Is it unbelievable?
Wow! <laughs> Tak, rzeczywiście niewiarygodne.
<laughs>
No, nigdy wcześniej nie ubijałam mleka, które ma zero procent tłuszczu, bo po prostu nie dawało się go ubić. Zobaczcie, jak perfekcyjna jest ta piana, na dodatek zrobiona dosłownie w kilka sekund. No, drodzy Państwo, robi wrażenie, robi wrażenie. Tak prosty sprzęt, ale ciekawa jestem, czy rzeczywiście wymyślenie go i doprowadzenie do takiej perfekcyjnej formy było równie proste.
The inventor of this product is normally me, when you see it in this way.
Mhm.
We have a design patent on this whisk for the double loops, for the material, for the stainless steel, and for the cover with the handles and silicone that you can hold it in a nice way even when you have wet hands.
Mhm. Mhm. Mhm.
And that is the result for an amazing latte macchiato. Is it stunning?
Mogę?
Mogę?
Yeah, sure, of course.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs>
Zobaczcie, tak piękne desery, napoje możecie sobie przygotowywać sami w domu, ale nie tylko do ubijania śmietany czy mleka ten ubijacz nam się przyda, bo jak sama nazwa wskazuje, jest on wielofunkcyjny, więc co teraz będziemy ubijać?
No. Or in the morning when you love at a healthy breakfast that belongs to a bit of yogurt, you can use it with cereals, with fresh fruits.
Hmm. Mhm. Mm.
It doesn't matter if it is blueberries, if it is peach, if it is strawberries, put them on top.
Czyli zwróćcie uwagę.
What I love to add is only a bit brown sugar, because the brown sugar is a healthy one.
Mhm. Czyli nie tylko do robienia, do miksowania samych płynnych składników, ale jak widzicie, tutaj mamy jogurt z kawałkami owoców. I równie dobrze on nam się tutaj przydaje i e, świetnie działa.
Yeah.
Jogurt ze świeżymi owocami, no chyba nie ma nic lepszego na e, upalny dzień albo po prostu na zdrowe, lekkie śniadanie, a to wszystko dzięki mm, temu patentowi, e, którego autorem jest Olaf, przypominam. Bo on sam nie przypomni, bo jest skromnym człowiekiem. To jest ubijacz wielofunkcyjny, który przyda Wam się w niejednej sytuacji. Mamy chętnego chyba, Olaf.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
You must only wait a few minutes with the brown sugar on top, because, yeah, we get a nice one.
Już, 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 no zobacz, popatrz, nie, nie możemy.
Because with the brown sugar on top, that is like caramelizing the brown sugar.
No ładnie. Tylko pamiętaj, już obiadu nie jesz dzisiaj. Smacznego. <laughs> To, co widzicie u nas, możecie sami wyczarować we własnych domach. W tym celu wystarczy kupić u nas w Mango ubijacz wielofunkcyjny, bo on jest właśnie do kupienia. Pamiętajcie, że to oznacza szybkie i łatwe ubijanie bez baterii, bez prądu. Mamy aż pięć kolorów, dostępny w pięciu kolorach, więc można dostosować do wystroju swojej kuchni. Ma bardzo dobry mechanizm wewnątrz tej rączki, który sprawia, że wystarczy nacisnąć, a zobaczcie, co się dzieje. Ta końcówka i te najważniejsze tutaj te spirale ze stali nierdzewnej od razu zaczynają się wprawiać w ruch i dzięki temu bardzo szybko e, ubiją, zmiksują wszystko, co tylko chcecie. Dostępny teraz w Mango. I teraz uwaga, uwaga, najważniejsza rzecz to mistrzowska wyprzedaż. Cena, cena tego mm, ubijacza widoczna jest na ekranie, więc naprawdę zachęcam do tego, żeby nabyć, kupić, ponieważ to jest gorąca cena, a nasza oferta jest limitowana, a to oznacza, że się może bardzo szybko wyczerpać. Dlatego zachęcam do pośpiechu. Ubijacz wielofunkcyjny. Dzwońcie, nasi konsultanci czekają na wasze telefony przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Ubiliśmy mleko zeroprocentowe, przypominam. Zrobiliśmy jogurt z owocami. Na razie robiliśmy desery i słodkie rzeczy. A teraz?
That would be a very nice vinaigrette. That is a herb vinegar and nice olive oil.
Mhm.
Put it on top, and only with a few pushes up and down, you have an amazing vinaigrette.
To prawda.
It's fully mixed and no.
A przypominam sobie, jak w domu bardzo często ucieram i ucieram i dodaję po kropelce ten olej, żeby mi się nie ściął sos vinaigrette. Zobaczcie, dzięki temu, że ten ubijacz działa tak szybko i tak intensywnie, ten sos natychmiast zostaje połączony. Dodajemy go na przykład do owoców morza, ale możemy go dodać do sałatki, do innych rzeczy, do innych dań. Czyli rzeczywiście wielofunkcyjny. Co tylko Wam przychodzi do głowy. On jest wykonany z dobrej jakości tworzywa, stali, stal nierdzewna, więc to sprawia, że naprawdę, no, czy jest jakaś taka możliwość, żeby to zepsuć? Czy to się może zepsuć, Olaf?
Uh, it is nearly impossible to break it. You must bend it that you can destroy the whisk.
Mhm. Czyli musielibyśmy to zrobić specjalnie.
The material inside is proved for nearly two years before we go on the market.
Aha.
So we have a lot of samples and test it ever and ever again. And here's the small bits are important.
To się nazywa perfekcjonizm.
You see it, the end. Yeah, the end of the whisk has no sharp edges.
Mhm.
It is round, stainless steel.
Mhm.
And that is important when you love to go in a pot or in a pan, when you love to stir or to mix a gravy, a tomato soup, when you add something, maybe you wanna have a bit of fresh cheese on top or whipped cream that you can mix it under the tomato soup and with a great result.
Mhm. Mhm. Mhm.
And the best is to clean it. You only rinse it underwater or you put the whole whisk in the dishwasher.
No właśnie, właśnie. Mhm.
It's hundred percent dishwasher safe.
O, nie ma takiej możliwości, żeby tam do środka się woda dostała?
No. Nothing will happen. Absolutely not.
Czyli y, myjemy go po prostu pod bieżącą wodą albo wkładamy do zmywarki. Nic prostszego nie możemy sobie wyobrazić. Co teraz robisz? Zimna woda i y, kawa?
Yeah, for a nice coffee frappuccino, like the Greek style.
No dobrze, ale ja zawsze robię najpierw esencję.
That is only instant coffee, a bit of water, and you see what happens now after a few seconds.
Mhm.
It gives a nice foam, and you can lift it up with milk, with a nice ice cream, maybe with ice on top, with a nice rum or with a Baileys, and you have a stunning result.
Pięć, sześć. Mhm.
And you see one thing, what is very important, how amazing stiff it is. Is that a result?
No, ale niewiarygodne, rzeczywiście. No zwykle jeśli e, miałam ochotę na mrożoną kawę, najpierw trzeba było przyrządzić mm, e, taką esencję gorącą, mocną, poczekać, aż ona wystygnie.
And
Ty masz swój świetny sposób, ale zobaczcie, ta piana jest rzeczywiście absolutnie świetnie ubita. E, No i już sobie wyobrażam smak e, takiego deseru, czyli mrożone, mm, mrożona kawa z dodatkiem brązowego cukru. Już wiem, że to jest to, co Olaf lubi najbardziej. Troszkę mleka.
now we add a bit of milk, and then we have a nice creamy iced coffee.
Mhm. Ciągle zero procent. Mhm.
Uh, you can use every kind of milk for the long drinks, but I prefer only for the whipped cream or for, for uh, the milk cream that you use low-fat milk.
O, oczywiście. Mhm.
And I would say that is an amazing iced coffee.
No tak.
The Italian one is made with a cold espresso. They add it with vanilla ice and they add on top a bit of water.
Mhm.
Here we have it with milk. It's a lot of more cream inside and it is unbelievable.
Tak. No, e, przyznam się, że sama miałabym na to ochotę, ale widzę, że nie ja jedna. Dobrze, nie będę taka. Mam nadzieję, że Olaf jeszcze coś dla mnie e, przyrządzi smacznego. E, w takim razie ja cię pozostawiam. Czaruj dalej e, te niezwykłe rzeczy za pomocą, możemy powiedzieć, czarodziejskiej różdżki, a tak naprawdę to jest ubijacz wielofunkcyjny. Działa bardzo prosto. To jest szybkie i łatwe ubijanie bez baterii, bez prądu. Świetny, doskonały, dopracowany mechanizm sprężynowy ukryty w rączce. Rączka swoją drogą dostępna w jednym z pięciu kolorów. Cena tego mm, ubijacza jest widoczna na ekranie i to jest gorąca cena, bo to jest nasza mistrzowska wyprzedaż. Dlatego spieszcie się, ponieważ oferta jest limitowana. Jedyne, co trzeba zrobić, to nacisnąć na rączki. Podczas naciskania ta końcówka głowica obraca się aż dziesięć razy i to samo dzieje się, kiedy odpuszczamy ten nacisk i wtedy sprężyna sprawia, że to po prostu znowu się kręci i znowu wszystko wraca do pierwszej pozycji. To, na co Olaf zwrócił uwagę, to jest ta zaokrąglona końcówka. To jest też ważne, bo nie musimy się obawiać, że cokolwiek może zostać uszkodzone, że cokolwiek się z tym stanie. To nie tylko służy do ubijania śmietany. Zazwyczaj, jeśli kupujemy takie właśnie ubijacze elektryczne, na przykład do tego, żeby przyrządzać sobie w domu pyszną kawę cappuccino, no to mamy tylko to jedno zastosowanie. Ubijamy mleko albo śmietanę, a tutaj sami widzicie, powstał już sos vinaigrette. Zajęliśmy się zupą pomidorową, a teraz... Co teraz?
You can use it for everything. And what I've done here is a nice choco cream. And when you read on the back that you must use a stick blender for nearly one and a half minutes, then you can imagine how fast, how quick I am without batteries, without electric, without a wire.
Aha. No na pewno dużo, dużo, dużo szybciej.
I am not hooked on a place. I can use it everywhere. And our kids can do it as well.
Tak, bo nic im się nie może stać. Rzeczywiście sama jak wiem, że moje dzieci mają użyć jakiegoś sprzętu elektrycznego w kuchni, to jestem nieco zaniepokojona. Z tym sprzętem na pewno taki niepokój by się nie pojawił, ponieważ no tutaj nic się nie może złego wydarzyć. To jest świetne, bo możesz użyć tego wszędzie, możesz to zabrać ze sobą na wakacje, możesz to zabrać na działkę. Nie ma żadnych grudek. Zobaczcie, to jest idealnie ubity krem. To, co zawsze mi sprawia problem, to wymieszanie śmietany z mąką, jeśli chcę ją dodać do zupy. W przypadku tego sprzętu nie będzie takich grudek. Nigdy, nigdzie. Wystarczy kilka ruchów tą ubijaczką. To jest naprawdę łatwe i to ja podejrzewam, że też nie jeden chętny by się znalazł, ale to jest dla mnie. Tak, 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 tak. Dziękuję bardzo. Ubijacz wielofunkcyjny, zobaczcie, idealna konsystencja. Nie, mój drogi, raz, dwa, trzy, moje. O, mm, widzisz, już moje. Nie oddam. E, tutaj gromadzę to wszystko, co będę mogła zjeść później. Ubijam mleko, nawet e, mleko zupełnie bez tłuszczu. Można myć w zmywarce, można myć pod bieżącą wodą, można używać tego wszędzie i no, Olaf ma chyba niezliczoną ilość pomysłów na to. Teraz powstanie co takiego? Kawa, tak?
That is perfect for cappuccino as well. I've done it with a milk foam again, because that is the main thing.
Mhm.
You can buy a coffee machine with a milk foamer on the side and you pay a lot of money.
Aha, i teraz zobaczmy, co się dzieje.
With the whisker, you can do it on your own and you use the coffee you like.
Mhm.
And that is perfect for cappuccino.
Mhm. I dobrze, że powiedziałeś o tej cenie, bo to jest też to, na co chciałam ja zwrócić uwagę. Żeby mieć takie cappuccino w domu, musisz kupić ekspres, na który naprawdę nie każdego jest stać, bo one są zazwyczaj bardzo, bardzo drogie. Cena tego sprzętu jest widoczna na ekranie i to jest nasza mistrzowska wyprzedaż, gorąca cena. Polecam, bo oferta jest limitowana, dlatego zapraszam już teraz do zakupów. Pamiętajcie, połączenie z konsultantem jest bezpłatne, możecie dzwonić siedem dni w tygodniu. Bardzo dobra jakość, świetna stal i właściwie niezniszczalny ubijacz wielofunkcyjny, czyli taki, którego możecie używać w każdej sytuacji, w każdych warunkach. Osiągniecie idealnie zmiksowane, wymieszane sosy czy zupy bez użycia prądu, bez użycia baterii, w jednym z pięciu kolorów, które możecie sobie wybrać. Wybieracie sobie po prostu to, co wam się bardziej podoba. Oho! I widzę, że są już chętni. No dobrze, Wojtek, ja rozumiem, że to jest tak proste, że nawet ty sobie z tym poradzisz. Dzięki, Olaf. To, co nam pokazałeś, zrobiło na nas naprawdę wrażenie. Czy mogę uścisnąć dłoń twórcy tego fantastycznego sprzętu? Chciałabym móc to zrobić. Gratuluję. Give me your hand.
Thanks a lot.
Give me your hand.
<laughs> I will. <laughs> Thanks.
Okay, thank you. <laughs>
<laughs>
On też chce.